Witajcie. Dzisiaj małe intro nadchodzącego cyklu nagrań. Będę mówił o alternatywnych źródłach dochodu, o dochodach pasywnych. Jak to kiedyś ktoś mądry powiedział, znajdź pracę, którą kochasz, a nie przepracujesz ani jednego dnia. Także pokażę Wam, jak będziecie mogli zmonetyzować swoje hobby, czyli uczynić z niego źródło doskonałego dochodu. No jednym z takich sposobów są mikrostoki, czyli zdjęcia, a teraz już bardziej nawet krótkie filmiki, które są poszukiwane często do prezentacji biznesowych. No jak widzicie zresztą, które lecą w tle. Z branżą mikrostoków mam do czynienia już bodajże od piętnastu lat. Jak spojrzycie na moje filmiki na YouTubie. Pierwszy na temat mikrostoków nagrałem w lutym dwa tysiące siódmego roku na temat Fotolii. No, od tego czasu już się bardzo dużo zmieniło. Także jak widzicie właśnie coraz częściej są poszukiwane filmy zamiast zdjęć. No i też możecie zapomnieć o zdjęciach, jakie zobaczycie tutaj na końcu, że wrzucicie je do jakichś serwisów mikrostokowych. Są tam już tony kwiatów, różnych krajobrazów. W tej chwili bardzo popularne są właśnie zdjęcia w kontekście biznesowym, osoby w różnych pozach. Także o tym opowiem Wam wkrótce. Jak chcecie poczytać trochę więcej o mikrostokach i o gwieździe mikrostoków, polecam wygooglować sobie nazwisko Arcurs Yuri. Jest to Duńczyk, który chyba jest największym sprzedawcą fotografii mikrostokowych. Z tego co czytałem, powyżej dwa tysiące zdjęć dziennie. A zaczęło to się jako hobby, chciał dorobić na studiach, a dzisiaj zatrudnia kilkadziesiąt osób i posiada potężne studio, najnowszy sprzęt fotograficzny. No i robi to, co naprawdę kocha. W innych odcinkach opowiem Wam jeszcze, dlaczego programy takie jak H Y I P, Revshare i tak dalej tak naprawdę nie działają. No nie działają z prostych przyczyn matematycznych, no ale o tym więcej wkrótce. Opowiem Wam też, dlaczego M L M-y tak naprawdę nie są źródłem dochodu pasywnego, a tak naprawdę pracą tylko w innym modelu zatrudnienia. Także na dzisiaj to tyle. Zapraszam do subskrybowania, lajkowania, udostępniania. No i czekajcie na kolejne odcinki.